Już. Siema, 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 z tej strony Król Adi. Dzisiaj będziemy nagrywać trochę ćwiczeń. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zaczynamy. Zaczniemy od przysiadów. Tak piętnaście, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, kilka sekund przerwy, żeby wam coś wytłumaczyć. Zostawcie łapeczkę, subika, obejrzcie moje filmiki i powiedzcie koledze, że jest taki kanał, bo na początek to się bardzo przydaje. No dobra, teraz pajacyki. Około dwudziestu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Kamera w dół. Teraz pokażę takie ćwiczenie na nogi. Wygniatamy robaczka. Widać? Dobra. I drugą. Dru- w lewą jest trochę trudniej, ale wiecie. Gra. Dobra, dalej. Dobra. Teraz bioderko. Tak dwadzieścia, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Teraz na rozciąganie. Bierzecie i tak ciągniecie. Tak samo w drugą. Teraz kolejne, skomplikowane. Bierzecie na początku tak. Potem bierzecie taki siateczkę i trzymacie. I tak, i tak samo powtarzamy. Dobra. I dobra. Teraz no teraz będzie kolejne rozciąganie. A dokładnie staram jak najbardziej się <clears throat> wygiąć. Więc wiecie. Zostawcie też komentarz, czy takie filmiki Wam się pod- podobają. Teraz kolejne ćwiczenie. A teraz takie dziwne, bo bierzecie jakieś coś, co proste, to może być miotła albo coś takiego. No i pierwsze to jest tak dwadzieścia kółeczek. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwunaste, trzynaste, czternaste, piętnaste, szesnaste, siedemnaste, osiemnaste, dziewiętnaste, dwudzieste. Kolejne to będzie kładzie. Chwila odpoczynku, żeby się przestało kręcić w głowie. No i teraz bierzecie i teraz tak przeskakujecie.
Tak dwadzieścia razy. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Kolejne to będzie podobne. Kamera w dół. Trzymacie tak i robicie raz, piętnaście, trzy, cztery, pięć, piętnaście. Dobra. Co dalej? Teraz coś trochę trudniejszego, bo robicie pięć razy, skaczecie o tak. Dwa, trzy, cztery i pięć. To z takim kijkiem będzie znowu na tyle. A teraz nagrywamy jeszcze deseczki. Na dwadzieścia sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobrze? I teraz pięć pompek, żeby się nie streszczać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I teraz weźmiemy sobie maskotkę. Siadacie. No i teraz podrzucacie ją sobie, tak żeby ją złapać. Tak, tak z dwadzieścia razy. Ja to zrobię kilka, żeby nie przedłużać. Kolejne to jest ciągniecie się, może to zrobię na odwrót. Macie misia, ciągniecie się i stawiacie. I teraz staracie się z drugiej strony. Tak też może około piętnastu. Kolejne to też jest dosyć, to jest dosyć podobne, bo staracie się złapać. Dobra. Dobra, kolejne dość dziwne to będzie łabędź. Też około dwudziestu sekund. My zrobimy dziesięć, żeby nie przedłużać. Raz, dwa. Dobra, kolejne to będą... Hmm. No to będzie... Tak, tak raz. Tak dziesięć sekund.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Kolejne to hmm, miało być z piłką. No dobra, jest piłka. Kładziecie ją. I teraz to jest dziwne, ale trzymacie ją i staracie się jak najwyżej skakać. Tak też około piętnastu razy. Dobra, piłkę panowie odkładamy. No i może jeszcze z dwa ćwiczenia. Kolejne to będzie... No możemy wziąć kija. Obojętnie jakiego, jak już mówiłem. Kładziecie go tak. No i teraz. Dobra, też jest trudne zadanie, bo robicie tak. I tak, tak i tak. Tak. I tak, tak, tak. I tak. Około dziesięciu razy. Odkładamy pana. No i ostatnim. No dobra, ostatnie dwa to będzie coś na uspokojenie się. Siadacie w krzyżny. Dobra, potrzebujemy do tego może jednej kartki. Przerwujecie je na dwie. No i bierzemy sobie takie małe piłe, piłeczki jakby. Siadacie i na kontrolę oddechu robicie. Jak wam się słabo wyda- udaje, to znaczy, że trzeba sobie chwilę odpocząć. Tym dalej, tym lepiej. <clears throat> No dobrze, no to, no to z ćwiczeń to by było na dzisiaj. To tyle, eleczko i pał.